Witam ponownie. Część druga tego filmiku z 21 września. Zerknę pod powałkę, pokażę, jak to wygląda. Powiem kilka słów dzisiaj o tym, jak ustawiam wentylację w ulu. No i ogólnie jak zimujemy pszczoły, jak wygląda gniazdo. Otworzę może dwie, pierwsze tu z brzegu. Jedna tu jest skrzynkowa, tu jest później powałkowa, podkarmiaczka i to są jakieś wyrywkowe rodziny. Nie są to rodziny produkcyjne z zeszłego roku, bo z tego co pamiętam to ta to jest rójka lub jakiś odkład robiony, już nie pamiętam, one były przywożone tak razem na tą pasiekę, ale pamiętam, że tutaj szukałem matki, jest taka czarna, nieoznakowana, więc to nie jest taki odkład robiony specjalnie, żeby zlikwidować nastrój rojowy, czy żeby powiększać pasiekę, tylko to był taki wymuszony, żeby zabieramy czerw, bo żeby nam nie uciekły na drzewo. A tu jest taki odkład standardowy, właśnie robiony. Tu jest podany jakiś sklenar 247 i raczej tu on jest. I tak, generalnie zostawiam gniazdo na 10 ramkach w większości rodzin, chyba że jest odkład słaby, późno zrobiony i naprawdę one nie osiadają tych 10 ramek, ale w większości przypadków no to jest tak, że tych 10 ramek to jest za mało dla tej pszczoły, bo jeszcze jest półkorpus pod. Bez tego półkorpusu to by wisiały brody, przynajmniej jeszcze wcześniej. Wyciągam ramkę pracy i wkładam węzę. I ta dziewiąta ramka, ta dziesiąta ramka jest taką jakby tym buforem, że one go odbudują, jeśli mają więcej pokarmu. Chodzi o to, że jakbym, nie wiem, na siłę zacieśniał gniazdo na 8 ramkach, tak jak niektórzy lubią trzymać na ciasno pszczoły, pewnie ma to swoje plusy, ale wiąże się też to z bardzo dużą ilością pracy, bo trzeba to zacieśnić, później trzeba jakieś mieć zatwory. Ja zatworów mam trochę, ale do odkładów, ale to też nie wydaje mi się, że to jest potrzebne. Później trzeba, czy to musi być zatwór, czy to musi być węza wstawiona. Później na wiosnę znów odbierają te ramki niektórzy, żeby zacieśnić bardziej te gniazdo, żeby miały cieplej. Później trzeba poszerzać szybko. Nieraz, no jak ktoś pracuje zawodowo, no to ma ciężko z tym poszerzeniem. Wpadną w nastrój rojowy. Jak wpadną w nastrój rojowy na początku sezonu, no to mamy wtedy już bardzo marne szanse, żeby wyciągnąć jakiś miód, bo głównie sezon to jest wiosna.
Przynajmniej tutaj w moich lokalizacjach, no to im dalej w las sezonu, to coraz słabiej jest z uzyskaniem fajnych ilości towarowych miodu. Ja zostawiam je na 10 ramkach, zalewam pełne gniazdo. Oczywiście trzeba to kontrolować i w zależności od linii pszczół trzeba być świadomym tego, że inaczej się układa krainka, inaczej się układa buckfast. Niekoniecznie kupujemy krainkę i ta krainka będzie się układała tak jak powinna, czyli czerwi tylko w elipsa i coraz mniejsze, coraz mniejsze i bardzo fajnie to może jak do gniazda nie jest teraz pogoda, żeby zaglądać oczywiście. Też nie mam dymu, nie rozpaliłem podkurzacza, więc fajnie to też wygląda na kraince, że jak ja podaję syrop na przykład z ziołami czy z jakimiś dodatkami, to widzę powiedzmy różne takie koła w innej barwie syropu, bo tych ziół na przykład było raz więcej, raz mniej. Raz był czysty inwert, bo powiedzmy szybko chciałem zakarmić i podałem im czysty inwert albo czysty cukier i widzę takie elipsy małe różnych kolorów i one na przykład te zioła też nie mają w cały czas dostarczane, tylko powiedzmy część dawki tej elipsy jest ziół, później jest czysty i tak to fajnie się układa, że widzimy po zasklepie, po kolorze tego syropu, że jest różne rzeczy. I krainka będzie się właśnie tak sama praktycznie zakarmiała, że ona będzie się zwalniała, będzie na przykład czerwiła na 5, 6 ramkach, później na 4, 3, 2, później taka mała elipsa i pewnie ta elipsa w zależności od tej temperatury na jesieni to ona może być przez całą zimę lub nie, no tego nie, tam już nie sprawdzam jakoś tak bardzo. A buckfast taki typowy, ten KB, czy no w sumie ja głównie na KB miałem tutaj wcześniej, to on nie czerwi tak jak krainka elipsę, tylko tą elipsą powiedzmy na 4 czy 5 ramkach, tylko on zaczerwi 2-3 ramki, mówimy teraz w końcówce sezonu oczywiście, w 100%. Czyli to będzie od góry do dołu, cała rameczka będzie czerwiu i nie będzie nawet paska u góry pokarmu. No i wtedy trzeba na przykład może zacieśnić te gniazdo, ale trzeba albo wlać bardzo dużo syropu, bo on będzie, buckfasta jest generalnie ciężej zalać. Co ja stosuję, gdy na przykład mam taką rodzinę, która ma właśnie 3 ramki czy 4 ramki, na których jest 3 ramki w środku czerw, a powiedzmy pozostałe są dechy, a ona tylko czerwi na tych 3. No i nie wiem, trzeba było wtedy lać cały czas syrop, żeby zalać te 3 ramki. No ale ta matka i tak będzie ciężko ją powstrzymać. Wtedy ja co robię, ale to też nie jest dla każdego, każdy musi też wiedzieć, w jakiej lokalizacji jest, czego się spodziewa, w jakim terminie, więc to nie jest rada dla kogoś, tylko jak ja to robię. Czyli ja robię wtedy taką dechę 100% pokarmu w tym terminie, teraz na przykład połowa września, koniec września.
Można też tak zrobić, żeby taką deskę ładną, taką, tylko że ta ramka też trzeba dobrze ją wybrać, że to musi być ramka przeczerwiona, ciemniejsza, zasklepionym pokarmem, taka powiedzmy 80% zasklepiony pokarm, wkładam między te dwie ramki z czerwiem. Wtedy automatycznie ta ramka jest jak wychładza, ale to musi być też silna rodzina. Nie mogę to zrobić, jak mam rodzinę na 6 ramkach i rozdzielę jej czerw teraz w tej porze, gdy mamy chłodne noce, powiedzmy 6-8 stopni. Jeśli jest taka silna rodzina jak tutaj, że gdy osiada spokojnie pełen korpus, jeszcze tutaj w tym półnadstawce na dole też tam jest jeszcze sporo pszczoły, to nawet jak rozdzielimy te trzy ramki, jak mamy trzy ramki czerwiu, rozdzielimy je teraz, to nic się nie stanie. One spokojnie sobie teraz jeszcze to wyregulują, czyli przeniosą ten pokarm z tej środkowej ramki od dołu na te sąsiednie dwie. Matka już nie będzie tak intensywnie tutaj zaczerwiała, no bo ona już, ta ramka będzie chłodziła te gniazdo bardziej. No i automatycznie też to robi, że one już, jak jest zasklepiony pokarm, to one tak niechętnie pszczoły odsklepiają go o tej porze. Czyli ta ramka już raczej taka zostanie i jak się kłąb na pewno się zawiąże tu, gdzie jest ten czerw, to przynajmniej na tej jednej ramce będzie miał bardzo fajną drogę pokarmową i będzie miał z czego korzystać. Bo w Buckfastie trzeba pamiętać, że on, no tak jak każda pszczoła, jeśli przyjdzie zima, no to na boki się będzie miał problem z przechodzeniem. Dlatego też na wiosnę daje ciasno. Nie dlatego, że jest mało zakarmiona rodzina, tylko dlatego, że ta droga pokarmowa może jej wcale nie być na przykład, albo będzie bardzo krótka. I ona, jeśli nie ma dłuższej, ładnej pogody, żeby sobie przenieść z sąsiedniej ramki na tą, no to wtedy może być ta rodzina, może nie padnie z głodu, ale sporo tej pszczoły skrajnej kłębu się osypie, mamy wtedy większy osyp, a pokarm jeszcze był w rodzinie. Więc wstawienie takiej pełnej blachy, jak to się mówi, w ten czerw, gwarantuje to, że one nie odsklepią całej tej ramki, a będzie fajna ilość pokarmu. W trakcie zimowli, no w zimowle one nie korzystają. Jak sobie zainstalujecie wagę, o, tutaj one może spokojne będą, chociaż one trochę się rzucały. Tu widać, z tej strony jest skrajna ramka zalana. Chociaż tu jest taki mieszaniec, tu nie wiem, czy tu jest krainka nawet, tu jest po prostu, widać trochę ciemniejsza pszczoła. Z tej strony jest węza włożona, bo była ramka pracy. Chociaż nie, tu nie było ramki pracy, ale jakaś taka, o, tu jest pusta ramka prawie, ale ona musi zostać, bo jak się... Ja zakarmiam też większymi dawkami, więc jakbym zakarmił taką większą dawką, powiedzmy te 5-8 litrów, jak te późne, co brałem tam taki, co na spać liczyłem, tam zalałem im na raz 13 litrów, czyli pełną tą podkarmiaczkę skrzynkową, znaczy 13 na 5 uli wlałem 3 razy po 17 litrów.
Tak, bo takie wiadra miałem te 17,7 litra, 3 takie czubate wiadra poszły na 5 uli. No to tam sobie policzcie ile, już nie pamiętam ile było. Tyle było zalane i później kolejne dawkę dostały też porządną inwertu, no bo te trzeba było wcześniej zakarmić. Więc jeśli zostawiłbym przerwę, no to one jak dostają dużą dawkę, to by pociągnęły języki. A po co ma pszczoła się na marne męczyć? Niech zostanie tutaj ramkę węzy, odbuduje, będzie super ramka na przyszły sezon. Nie odbuduje, tylko przeniesie tutaj, ok, jest też dobrze. Ok, to teraz co, może kolejną jakąś, tutaj już przeciąłem, żeby mógł ładnie podnieść do góry. O. Tu jest odkład na tym sklenarze. Bardzo łagodna też ta pszczoła jest, dosyć fajnie się zachowuje. Może już on wyhamował, bo też tutaj jak jest czerw, to byśmy obserwowali pod folią powietrze. Jak ja ustawiam wentylację? Wentylacja też nie ma reguły. Jak ktoś się pyta, no bo też do mnie już, jak ten kanał na YouTubie jest w sumie do celów edukacyjnych głównie dla mnie, żebym sobie mógł porównać i taką kronikę pasieki prowadzić, ale też niektórzy początkujący pszczelarze dzwonią, pytają się nawet, jak ustawić tą wentylację, no to wentylacji nie można generalizować, jeśli chodzi o, że ktoś tam wstawia. Ważna jest lokalizacja, w jakiej robicie, czyli lokalizacja zarówno pasieki w ułożeniu na terenie Polski, czy to generalnie gdzie macie tą pasiekę, nie tylko w Polsce oczywiście. Czyli czy będzie ta zima długa, krótka, jakie te mrozy mogą być, więc ten zrobienie kominu, czy jakieś ustawienie, scentralizowanie gniazda, zrobienie tu dwóch kominów i chcemy na siłę tą pszczołę wychłodzić, też nie będzie dobre, jeśli będzie duża zima. Więc to trzeba samemu dopracować. Ja mówię, jak ja to robię i wydaje mi się przez ostatnie lata jest to dobra metoda. Też ważne jest, z jakiego ula korzystacie i ważna jest lokalizacja. Lokalizacja nawet taka, że będzie kilometr różnicy i możecie inaczej w ogóle ustawiać pasiekę, bo na przykład macie pasiekę przy stawie, czy przy jakichś rozlewiskach, czy w lesie, lub możecie mieć pasiekę na wsi, na jakimś przewiewnym terenie i w ogóle inaczej tam trzeba wentylację ustawić, albo nawet nie mieć tej wentylacji, bo wentylacja wylotkiem tam wystarczy i może być dennica zamknięta, na górę głucho i jak mamy taki przewiewny teren i suchy dosyć, no to to jest już wystarczająco, bo będzie to mroźny w zimę i też będzie to wychładzało.
Ja ustawiam wentylację tak, że folię podwijam tak gdzieś koło 10 cm do góry, żeby powietrze, cyrkulacja powietrza była wylotkiem. Tu do góry i dwa pajączki u góry są otwarte w powałce. Tu jest na przykład folia wycięta dla podkarmiaczki powałkowej, więc tą folię wywinę pewnie tylko tutaj do góry. A i co jeszcze? Wywijam zawsze folię w tą stronę, żeby później jak robi się, jak będzie ciepło, znaczy ciepło, że będzie wiosna, będzie robiło się ciepło, to żeby robić jak najmniejszą ingerencję w rodzinę i wtedy tą folię, jak mamy wcześniej wywiniętą, zawijam tylko na dół, nie odrywam tych mostków tutaj z pozostałej części, albo ewentualnie tylko podnoszę trochę do góry, podkładam ciasto tu z jednej strony, zamykam na całość na głucho, kładę na górę ocieplenie, no i tak powiedzmy pod koniec lutego zazwyczaj docieplam gniazdo. Teraz dennica jest osiatkowana, otwarta, półkorpus jako poduszka powietrzna, czy jako ten rezerwuar na tą pszczołę, która jest jej teraz więcej, a później jak będzie kłąb, no to i tak ten kłąb będzie stanowił niewielką objętość, jeśli chodzi o całe gniazdo. No i co? Tu jest ten sklenar, może podciągnę trochę wyżej. Skrajna ramka z tej strony, pełno pszczoły. Skrajna ramka z tej strony, pełno pszczoły. Środek, no to taki musi być. Tutaj podniosę. Wychodzą. Dosyć fajnie to wygląda. Łagodne pszczółki. Ciemna taka, no nie jest to może taka bardzo ciemna pszczoła, są ciemniejsze. Ale dosyć fajnie. Z przodu jak to wygląda. Ładnie popropolisowane. Piękny zapach ulowy. Z tej strony wychodzą. Nie rzucają się. Dobra, nie ma co tu ich wychładzać jeszcze bardziej. Przymykamy to. I co? I chyba tyle będzie na dzisiaj. I tak nie planowałem tego filmiku o tej wentylacji, ale no teraz pewnie dużo osób myśli o tym, jak ustawić te gniazdo. Ilość pokarmu, jaką daję, nie wiem. <laughs> Generalnie liczę rozwojowo, dostają jakieś... Ile dostają rozwojową? No kilka takich dawek, czyli jakieś te 4 kilo, mi się wydaje, że każda powinna dostać. No i postawię tą podkarmiaczkę. A źle jeszcze.
Muszę wywinąć tutaj folię, żeby miały dostęp do tej podkarmiaczki, tak? O właśnie. Tak jak tutaj jest. Oj, wyostrzę. Wywijam tą folię. Ciach. Kładę podkarmiaczkę. Folia jest tak wywinięta. Później zabieram generalnie ten korpus podkarmiaczką. Podkarmiaczki idą do mycia. Zostaje powałka, a na wiosnę wraca półkorpus. No może zostawię te półkorpusy w tym roku, ale nie, chyba nie będę robił takiej poduszki dużej u góry, żeby nie było tego aż takiej przestrzeni między gniazdem a powałką, bo ta powałka też dobrze izoluje. Więc półkorpus zabieram. Folia jest tak uchylona. W powałce będą otwarte dwa pajączki. I tak do lutego. W lutym ląduje z powrotem korpus, w który idzie ocieplenie. Gotowe mi się wydaje te filcowe takie ocieplenia, nie wiem, tam 3 cm chyba są, fajna to jest sprawa, bo jest to szybko i bardzo sprawnie można na wiosnę ocieplić i widzę, że to jest dobre. Też nie ma jakiegoś za dużej ilości wtedy skraplającej wody, gdy jest to docieplenie u góry, jak stosujemy folię i mamy ule styropianowe czy poliuretanowe. Nie mylmy ze styrodurami, bo to całkiem inna bajka. No i co? I tyle chyba na dzisiaj. Jeszcze muszą dostać kolejną dawkę syropu. Nie syropu, teraz idzie inwert, ale to dostaną, jak zrobi się ciepło, jak jeszcze muszę przejrzeć te rodziny, więc zajrzę. Jeśli nie będzie pogody, no to po prostu będę podnosił te ule i zobaczę, jak to wygląda z ilością pokarmu. Niektóre na pewno już nie potrzebują, bo już były wcześniej zakarmione, tam matki nie miały do czerwienia. Niektóre pewnie wyjątki takie, co będą potrzebowały jeszcze z 5 litrów. Ale coś tak czuję, że jeszcze po liściach nawet roślin, drzew, że są zielone, więc jeszcze może będzie tej polskiej złotej jesieni trochę. Na poplony jeszcze posiane z poplony, facelia, gorczyce, rzepy oleiste na tych innych pasiekach, więc liczę, że tam z tych poplonów będą mogły skorzystać, sobie doniosą tego pyłku. Ja im wtedy doleję do końca inwert i do wiosny. Dziękuję. Pozdrawiam.